Jak szybko rozpoznać dealera 60, tak zwanego rozjebusa, który sprzedaje wam towar? Jeżeli kupujecie, a zwłaszcza koks bardzo drogi, u dealera, który co najmniej przez miesiąc wam to sprzedaje i jeszcze ani razu nie był zatrzymany, to uważajcie. Ja siedziałem z dealerami, którzy mi wytłumaczyli, jak to się dzieje. Zwykły dealer idzie się, kładzie się na jakimś przestępstwie, policja go łapie za mordę, jak widzi, że ma kontakty z jakimiś klientami drugimi, zacnymi, to pamiętajcie, że policja wyposaża takiego dealera w koks, pozwala mu handlować w zamian za przyniesienie sukcesu. I ci dealerzy jeżdżą do znanych ludzi, do polityków, mają mini rejestratory transakcji z koksem po to, żeby później ich szantażować, wykorzystywać lub naciągać na pieniądze. Ponieważ teraz już nie mam przestępczości zorganizowanej normalnej, tylko jest policja i prokuratura. To jest przestępczość zorganizowana. I jeszcze w dodatku posiadają tak niebotycznie zaawansowaną technologię, że wierzcie mi, nie da się ukryć, jak ktoś handluje koksem. Sprzedaje w drogie sfery znanych ludzi, którzy biorą, polityków, artystów. Ci ludzie to smakują, mówią, o czyste, chwalą innym, następnemu. Zawsze się ktoś znajdzie, kto gdzieś za dużą mordą kłapnie i nie ma szansy, żeby policja nie wiedziała, kto handluje towarem. Pamiętajcie, moje Oskar Studio w Łomiankach niegdyś było siedzibą uciech i pięknych kobiet. Przebywali u mnie naprawdę najbardziej znani aktorzy, sportowcy, nawet światowi, kompozytorzy, artyści, wszyscy. Każdy, kto jechał do Trójmiasta, albo do mnie się zatrzymywał na kawę, albo jak wracał z Trójmiasta, to też, bo to na drodze wylotowej na Łomianki. U mnie zawsze było pięknych kilka kobiet więcej niż normalnie. Żadnej się nigdzie nie spieszyło, bo wszystkie były porobione, także u mnie były bardzo fajne imprezy towarzyskie. Niestety pojawił się od razu dealer. Taki właśnie dziwny dealer, Confident 60 z Żoliborza, który za wszelką cenę chciał dojść do znanych moich kolegów, do Kuby Wojewódzkiego, do Natalki, do wszystkich. Pamiętajcie, że każdy dealer na 99% to szmata rozjebus, dlatego że nie można legalnie handlować bez wiedzy policji. To nie są lata 80. <laughs> Na mojej sprawie sądowej zeznawali czołowi polscy aktorzy, artyści, muzycy. Nikt na mnie nie zeznał, ani ja na nich. Ale zeznał za to na mnie dealer, który przywoził mi towar, zeznał na mnie w sądzie, bo był pracownikiem policji i sąd dał mu wiarę. <laughs> Rock and roll. Najlepiej jest nic nie brać, nie kupować towaru od dealerów, od szmaciarzy, rozjebusów. Ja mimo tego, że siedziałem prawie piątkę, jak miałbym teraz do wyboru jakąś atrakcję, to pierwsze wziąłbym gnata i bym dealera. <laughs> Każdego. Za sprzedawanie śmierci, za otruwanie ludzi. Rock and roll. Polecam wam życie na trzeźwo i zapraszam wszystkich. Na razie.